Telewizja Polska S A. I naklejka z łosiem. Co się stanie z naklejką? O, ktoś jest. Dzień dobry, coś tam będzie filmowane dzisiaj?
No już było rano.
A, już było. Okej. Myślałem, że w tej chwili coś jest.
Zawsze coś jest.
No. Dlaczego pan tutaj stoi w takim razie, jak pan nic nie robi?
Pracuję.
Właśnie widać. No.
No, będziemy nagrywać za godzinę.
No.
Wejścia do telewizji Polonii. Jak ktoś zainteresowany.
Dobrze, dobrze. Fajnie postawić w takim miejscu auto, żeby nie przeszkadzało innym, a nie na samym środku.
Tutaj można stawiać auta.
Ma pan przepustkę?
Pan jest z Warszawy?
Tak. No, no faktycznie, przepustka. No. Czyli można wjeżdżać z taką przepustką. No.
Można stanąć wszędzie.
No.
Poprzek.
Czasem widziałem, jak stoją tutaj przy samym pałacu.
Można, tak.
Też można, nie?
Można wszędzie. Jak się ma przepustkę, można wszędzie.
No. No, muszę sobie załatwić taką przepustkę. <laughs> Miłego dnia życzę.
No to